Cześć! Dzisiaj trzy słowa szybkie na temat problemu, który może spotkać wiele kobiet, mianowicie obniżenie narządów rodnych. Obniżenie narządów rodnych jest bardzo często połączone z nietrzymaniem moczu oraz z innymi zaburzeniami, jakie mogą nam dawać mięśnie dna miednicy. Może być tak, że w trakcie wizyty u ginekologa usłyszymy, że mamy obniżenie narządów rodnych. Prawidłowo powinno być w trakcie takiej wizyty wykonane badanie, które określi stopień obniżenia narządów rodnych. Jest to próba tak zwana parciowa, kiedy zaglądając do pochwy lekarz każe nam zakasłać lub w jakiś tam sposób wywołać parcie i obserwując wtedy, jak zachowują się narządy wewnętrzne, jest w stanie stwierdzić, jakiego stopnia mamy obniżenie narządów. Gro tych obniżeń są to obniżenia pierwszego stopnia i czasami drugiego, przy których można śmiało stosować rehabilitację. I jest to bardzo skuteczna metoda, ponieważ jednocześnie też najtańsza i najmniej inwazyjna dla pacjentki. Mianowicie wystarczy przyjść do fizjoterapeuty na dwie bądź trzy wizyty, na których ustalony zostanie odpowiedni zakres ćwiczeń, jakie ma wykonywać pacjentka w domu i potem tylko zgłosić się na kontrolę, kiedy wykona odpowiednią serię ćwiczeń i będzie można sprawdzić, czy przyniosły one efekt. W przypadku większych obniżeń niestety wymagana jest interwencja chirurgiczna i w takim przypadku należy konsultować się niezwłocznie z ginekologiem. Tyle chyba na dzisiaj. Dzięki, cześć.